Reprezentacją jakiego kraju jest drużyna Małego Giganta z Inazuma Eleven? Ktoś powie, że odpowiedź na te pytanie jest prosta, bo ta pada w samym anime. Jednak ja tu powiem pewnie znane wam powiedzenie, czyli pozory mogą mylić. Zaraz wam wszystko sprecyzuję. W trzecim sezonie Inazuma Eleven mieliśmy do czynienia z międzynarodowym turniejem strefy futbolu, gdzie główni bohaterowie, reprezentując swój kraj, czyli Japonię, mierzyli się z innymi narodowościami, czy to w eliminacjach, czy już ogólnym turnieju, by stać się najlepszymi na świecie. Ciekawe tu było to, że każde państwo miało taki przydomek, taką bardziej oryginalną nazwę dla drużyny narodowej niż nazwa kraju. Na przykład Orfeusz to były Włochy, a Rycerze Królowej to Anglicy. W finale turnieju głównej reprezentacji anime, czyli tej Japonii, przyszło się zmierzyć z drużyną Małego Giganta, która była prowadzona przez samego Davida Evansa, czyli uznanego za zmarłego dziadka Marka Evansa, a kapitanem był Hector Helio. Teraz pytanie tego odcinka, jaki kraj reprezentuje Mały Gigant? Ktoś powie, że odpowiedź jest prosta, bo ta pada w samym anime, lecz sprawa jest bardziej zawiła niż myślicie. Zacznijmy od początku. W polskiej wersji epizodu Nasz bilet do świata, podczas ceremonii przedstawiającej drużyny, jakie przeszły eliminację i dostały się do głównego turnieju, możemy usłyszeć, że Mały Gigant pochodzi z Kamerunu.
Kolejny zespół wkraczający na stadion to Mali Giganci z Kamerunu.
Reprezentują Afrykę i to wszystko, co o nich wiemy. Ich potencjał jest wielką tajemnicą.
Pewnie powiecie, że na tym możemy zakończyć tę debatę, lecz jesteście w błędzie. W polskiej wersji anime pojawia się tu pewna nieścisłość. Jak usłyszeliście, w fragmencie pokazanego odcinka komentator przedstawił Małego Giganta jako reprezentację Kamerunu. Jednak następnie zmienia się narracja i późniejsze odcinki prezentują ową drużynę jako dalej pochodzącą z Afryki, lecz kompletnie z innego kraju. Przykładowo w meczu Małego Giganta z Orfeuszem ten jest przedstawiany jako reprezentacja Kongo.
Ostatni gwizdek sędziego. Kongijskie giganciki wygrywają spotkanie.
Też jak David Evans opowiada Markowi o swoim zniknięciu, to mówi, że po upozorowaniu swojej śmierci wybrał się do owego kraju i tam zaczął uczyć piłki nożnej dzieciaki, które potem stały się cały czas omawianą drużyną. Oraz oficjalnie na przykład na fandomie Mały Gigant widnieje jako reprezentacja właśnie Kongo, przynajmniej w polskiej wersji.
Czyli wychodzi, że Kamerun był zwykłym błędem. I też czemu przed chwilą użyłem określenia polskiej wersji? Otóż to jest spowodowane tym, że jak potem przejdziemy do angielskiej, na której podstawie powstaje polski dubbing, to tam również pierw Mały Gigant jest błędnie przedstawiany jako Kamerun, czyli wiemy, skąd ta wpadka u nas. Jednak tam w późniejszych epizodach Mały Gigant nie jest przedstawiany jako Kongo.
It's the final whistle, and Kotaro's little Gigantus has won the match!
Jak usłyszeliście, tutaj zostaje wymieniony kraj o nazwie Kotar. I w zasadzie taki sam ogólnie widnieje również w oryginalnej japońskiej wersji anime oraz warto wspomnieć, że te państwo jest fikcyjne, by zaraz ktoś go nie wyszukiwał, bo nigdy o nim nie słyszał. Czyli Kongo jest czysto wymysłem polskim. Teraz podsumowując, ostatecznie odpowiadając na pytanie, które brzmi: reprezentacją jakiego kraju jest Mały Gigant z Inazumy Eleven. Jak widzicie, nie ma tu jednej prostej odpowiedzi. Mały Gigant w polskiej wersji Inazumy Eleven jest drużyną pochodzącą z afrykańskiego kraju Kongo. Pewnie jest to odpowiedź, którą większość z was by udzieliła. Jednak mówiąc tak najbardziej prawidłowo, według oryginalnej japońskiej odsłony Inazumy Eleven reprezentuje on Kotar, czyli fikcyjne państwo leżące w Afryce, wymyślone na potrzeby anime. I to tyle, zostaw łapkę i suba.
めっちゃ厳しい試練や壁をきっと乗り越え前に進め baby。無茶して転んでさこのすりむいても。